dwudziesty szósty rok zapowiada się interesująco dla hardkorowych graczy. Mówimy o między innymi ogromnym otwartym świecie G T A sześć, brutalnym gameplayu Wolverine i o wiele więcej. Rozsiądźcie się wygodnie i trzymajcie się mocno, bo to jest top dziesięć gier nadchodzących w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Team Ninja nie próżnowała i wypuszcza ostateczną wersję samurajskiego Souls-like Nioh trzy. Likwidowanie demonów w feudalnej Japonii od dawna nie było bardziej satysfakcjonujące. Do dokonania tego niezbędna jest nauka zmian podstaw walki, by wyprowadzać kombinacje potężnych ataków. Zanurzasz się w masywnym systemie łupów z losowymi dropami, by złożyć swój charakterystyczny build.
In ninja style, we outmaneuver enemies with ninjutsu and evade, together with mid-air attack.
Rajdy z innymi graczami do pokonania kolosalnych bossów zwanych yokai wymagają wielkiej cierpliwości oraz precyzji w unikach i parowaniach.
You will encounter friendly characters and yokai on your journey.
Jest to prawdziwy action R P G dla hardkorowców spragnionych zastrzyku adrenaliny.
Interacting with them may bring valuable rewards.
Premiera szóstego lutego. Capcom wprowadza graczy znowu do Raccoon City, by śledzić poczyniania nowej postaci Grace Ashcroft oraz wielki powrót Leona Kennedy'ego. Twórcy mieli dylemat, jak poprawnie zaimplementować sekcję horroru do postaci Leona. Ostatecznie stwierdzili, że im się udało, dlatego w grze są dwa style rozgrywki. Grace gameplay nastawiony bardziej na survival horror z małą zawartością surowców oraz Leona, który jest bardziej podobny do Residenta czwartego. Interesującą opcją jest swobodna zmiana kamery na pierwszą osobę lub trzecią w czasie gry. Innowacyjny system craftingu, który wymusza na graczy zabijanie zombie w celu zdobycia D N A, które jest niezbędne do tworzenia różnych rzeczy. Fabuła skupia się na sekretach znanej korporacji Umbrella, gdzie odgrywa tu ważną rolę właśnie Leon. Capcom nie chciał ujawnić nic więcej, więc wypada nam czekać do premiery, która zbliża się już dużymi krokami, czyli dwudziestego siódmego lutego. Bungie nie cieszyło się dobrą opinią od premiery Destiny dwa. Ich nowy tytuł Marathon ma to naprawić. Strzelanka ekstrakcyjna, gdzie gracze są zrzuceni w dwudziestopięciominutowe rundy na mapę w celu zdobycia łupu i opuszczenia jej przed czasem. W czasie rozgrywki można spotkać innych graczy oraz boty, które od razu zaatakują. Możliwość wyboru spośród siedmiu klas postaci naprawdę robi wrażenie i sprawia, że gra staje się mniej monotonna. Bungie dopracował gunplay przez ostatnie lata, z którego tak słynie, oraz mobilność. Twórcy wspominają, że bronie posiadają ogółem ponad czterysta modyfikacji. Warto wspomnieć, że z biegiem czasu gra będzie dostawała coraz to więcej zawartości w postaci nowych map, wydarzeń i tym podobnych. Jeśli chcecie zagrać bez wydawania grosza na razie, to dobrze się składa, ponieważ Bungie tydzień przed premierą, która jest trzeciego marca, otworzy beta testy dla każdego.
Crimson Desert to zapierająca dech w piersiach przygodowa gra akcji z otwartym światem stworzony przez Pearl Abyss. Głównym bohaterem jest Greymane Cliff, który stracił dosłownie wszystko prócz imienia i przemierza kontynent Pywel, by dokonać zemsty na oprawcach. Warto wspomnieć, że obszary kontynentu mają być dwukrotnie większe niż mroźne w grze Skyrim. Świat jest pełen mitycznych stworzeń i żądnych krwi najemników rozsianych po kontynencie. Pywel wydaje się również żywy. Można zauważyć N P C rozmawiające ze sobą, dzieci biegające, bawiące się, wiatr, który sprawia, że drzewa się poruszają, jak na przykład w Wiedźminie trzy. Jednak co najbardziej było promowane poprzez twórców, to dużo różnorodnych questów oraz gameplay. Walka, która składa się z ataków, parowania, uników i niesamowitych animacji wykańczających. Opcje transportu również są imponujące. Dosiadanie na przykład smoka i podziwianie lądu z lotu ptaka to na pewno sytuacja, w której znajdzie się dużo graczy. Dzięki dobremu marketingowi gra jest jedną z najbardziej wyczekiwanych gier ostatnich lat. Premiera dziewiętnastego marca. Kolejny tytuł Capcomu na liście, czyli długo wyczekiwana Pragmata. Przygoda science fiction z udziałem dwóch protagonistów. Astronauty Hugh i jego towarzyszka, androidka Diana, muszą wspólnymi siłami stawić czoła przeciwnikom na opuszczonej stacji badawczej, by wypełnić misję powrotu na Ziemię. Rozgrywka jest unikalna, zwana hack and shoot. By poprawnie zranić przeciwnika, trzeba wpierw zdjąć mu tarczę poprzez umiejętności hakerskie Diany. Pragmata oferuje charakterystyczny system walki, jakiego jeszcze nie widziano w grach akcji. W trakcie przygody można obserwować więź, która się umacnia między głównymi bohaterami. Tytuł może okazać się czymś przełomowym w świecie gier. Premiera dwudziestego czwartego kwietnia. zero zero siedem First Light to trzecioosobowa przygodowa gra akcji od I O Interactive, weteranów serii Hitman, gdzie głównym bohaterem jest nie kto inny jak James Bond. Poznajemy Jamesa z młodszej strony, czyli jego początki jako dwudziestosześcioletni rekrut M szesnaście. Jak można było się spodziewać, gra polega na dobraniu uzbrojenia i gadżetów, infiltracji stref, czy działamy po cichu, czy bardziej nastawiamy się na brutalną akcję. Skradanie jest bardzo podobne do serii Hitman. Kluczowa jest tutaj obserwacja, używając głównie Q zegarka. Dystrakcje również są ważną częścią, jak na przykład podpalanie kwiatów czy używanie zatrutej strzałki, by strażnik się gorzej poczuł.
What the? God, sorry. Oh, my.
Walka wydaje się płynna i kinowa. Takedowny, rzuty wrogami czy przedmiotami, parowanie ciosów powodują, że można się poczuć jak prawdziwy agent zero zero siedem. Mechanika strzelania polega w dużej mierze na używaniu tryb focus, czyli tradycyjnego spowalniania czasu. Będzie można również wykonywać pościgi znanym Aston Martinem Valhalla po górskich drogach, tunelach i tym podobnych. Ciężko uwierzyć, że na kolejną grę o popularnym agencie zero zero siedem gracze musieli czekać ponad dziesięć lat. Miejmy nadzieję, że się opłacało. Premiera dwudziestego siódmego maja.
Fani serii Fable w końcu doczekali się kontynuacji. Playground Games zapowiedział długo wyczekiwany reboot w dwa tysiące dwudziestym roku. Początkowo tytuł miał zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale potrzebowali więcej czasu na jego dopracowanie. Ostatnio ujawnili dużo szczegółów na temat nowego Fable. Potwierdzony został system tworzenia postaci, co ucieszy dużą ilość graczy, którym nie podobała się bohaterka prezentowana na zwiastunach. Dużą rolę w fabule odgrają wybory oraz ich konsekwencje. Twórcy pochwalili się, że w grze znajdziemy ponad tysiąc postaci niezależnych, z którymi można wejść w interakcję. Każda ma mieć własną rutynę i osobowość. Dlatego będzie możliwość na przykład tworzenia romansów, zatrudniania ich do utworzonych miejsc pracy w naszym domu i tym podobnych. Walka, jak w poprzednich częściach, jest ciekawa i intuicyjna. Do dyspozycji mamy więc broń białą, dystansową oraz potężną magię. Oczywiście można kopnąć kurczaka. Niestety, jak ktoś lubił metamorfozę, która była skutkiem złych lub dobrych wyborów, to się zawiedzie. Bo jak sami twórcy powiedzieli, ta funkcja metamorfozy postaci była główną częścią oryginalnych gier, ale nie w naszej. Czy to wpłynie na sprzedaż gry? Zobaczymy prawdopodobnie jesienią tego roku. dwudziesty szósty rok jest to rok dla fanatyków Marvela. Nie dość, że wychodzi film Doomsday wprowadzający do uniwersum X-Menów, to jeszcze trafi do sprzedaży najnowszy tytuł od Insomniac Games, Marvel's Wolverine. Nie udostępnili za dużo informacji do tej pory. Wiemy, że gra dzieje się w uniwersum ich dwóch wcześniejszych ciepło przyjętych gier, czyli Spider-Man. Można również zauważyć po ich ostatniej prezentacji, że tytuł jest bardzo krwawy. Przebijanie ciała szponami oraz rozczłonkowywanie przeciwników świetnie komponują się z postacią Wolverina. W trakcie przygody napotkamy znane postacie z komiksów czy filmów, jak na przykład Mystique czy Sentinel. Warto wspomnieć, że gra nie będzie otwartym światem, a półotwartym, coś w stylu The Last of Us lub Uncharted. Fabuła nadal zostaje niewiadomą. Dowiemy się więcej, gdy Insomniac Games podzielą się nowymi informacjami w niedalekiej przyszłości, ponieważ premiera jest zaplanowana na jesień tego roku. Saros to nadchodząca gra akcji z elementami roguelike z perspektywy trzeciej osoby, rozwijana przez studio Housemarque, twórców Returnal. Jest to mroczna opowieść science fiction o zaginionej kolonii pozaziemskiej na planecie Carcosa. Wcielamy się w Iruna DeVraya, który za wszelką cenę próbuje odnaleźć zaginioną towarzyszkę na zmiennokształtnej planecie. Rozgrywka prezentuje wysokie arkadowe tempo, bardzo podobnego do ich poprzedniej gry. Ariun posiada w swoim arsenale charakterystyczną tarczę zwaną Soltari, która absorbuje pociski wrogów. Jeśli gracz pochłonie wystarczającą ilość energii, może odesłać ją z powrotem przy pomocy tak zwanej Power Weapon.
Jak w każdej grze roguelike, śmierć jest dopiero początkiem. Po każdej śmierci świat Carcosy zmienia się, tworząc nowe ścieżki i przeciwników do pokonania. Przed wyruszeniem w podróż ulepszasz uzbrojenie, pancerz i zdolności w hubie.
By avoiding projectiles, you can now hit back hard using your power weapon.
Jeśli podobał Wam się ich poprzedni tytuł, Saros jest dokładnie dla Was, który wychodzi już trzydziestego kwietnia.
By holding the adaptive trigger one-handed to destroy enemies using Eclipse-driven weaponry.
Najbardziej wyczekiwany i kontrowersyjny tytuł Rockstara G T A sześć sprowadza nas do Vice City, gdzie śledzimy poczynania dwóch głównych bohaterów. Mimo wypuszczonych zwiastunów twórcy nie zdradzają dużo informacji. Wiemy tylko, że głównymi bohaterami jest pierwsza żeńska postać Lucia Carminos i jej partner Jason Deval. Lucia zostaje zwolniona warunkowo z więzienia, by uciec od przestępczego życia razem z Jasonem. Świat ma być ogromny, dwa razy większy od G T A pięć, z aktywnościami, dziką przyrodą, dynamiczną pogodą i tak dalej. Powrócą również napady, różnego rodzaju przestępstwa, eksploracja oraz debiut social mediów. Ostateczna premiera jest zabukowana na dziewiętnastego listopada, ale nie zdziwiłbym się, jakby została ponownie opóźniona. Więc to jest moje top dziesięć najbardziej wyczekiwanych gier. Dajcie znać w komentarzu, na którą czekacie. Nie zapomnijcie o kciuku w górę lub w dół i widzimy się następnym razem.